Cześć, tu Łukasz ze SpecArms.pl. Dzisiaj zrobię unboxing i prezentację pistoletu wiatrówkowego Glock 17, kaliber 4,5 z blowbackiem na CO2. Zapraszam. Tak oto prezentuje się pudełko tego pistoletu. Jak widzimy, mamy tutaj logo Glocka, nazwa <laughs> Glock 17, wiatrówka kalibru 4,5 mm, zasilana 12-gramowymi nabojami CO2, generująca około 3 Joule energii kinetycznej i strzelająca kulkami stalowymi BB. To jak przybliżę, żeby było widać, tak to wygląda z wierzchu, od górnej strony. Po tej stronie mamy kolejne informacje, to znaczy jest to Glock 17 i dalsze informacje techniczne na temat pistoletu, czyli między innymi ilość kulek w magazynku, system strzelania, czyli semi-auto, czyli tylko i wyłącznie pojedyncze strzały. Dalej mamy podaną długość pistoletu, to później zweryfikujemy, i jego wagę 705 gram. Z tej strony mamy ponownie logo Glocka, logo producenta. Producentem tego pistoletu jest Umarex. Pistolet jest zrobiony na licencji Glocka. I z tej strony mamy również logo producenta Umarex, do tego nazwa pistoletu, kody kreskowe, numery seryjne. I z tej strony mamy ostrzeżenia w trzech językach, czyli po angielsku, niemiecku i, co ciekawe, po hiszpańsku. Dobra, w taki sposób oto prezentuje się to pudełko. A teraz zajrzyjmy do środka. Tak wygląda wnętrze pudełka. I pod folią bąbelkową mamy dzisiejszego bohatera odcinka, czyli pistolet Glock 17. Zaraz sobie do niego przejdziemy. W pudełku znajduje się także klucz imbusowy do wkręcania kapsuły CO2. Jakaś tam tradycyjna papierologia, czyli instrukcja obsługi pistoletu. Sprawdźmy, czy jest język polski. Język polski jest, strona 4350. Szukamy. 43. Jest po polsku. Tutaj jest instrukcja bezpieczeństwa, opis pistoletu, z jakich elementów się składa. Mamy muszkę, szczerbinkę, wylot lufy, Dane techniczne, warunki gwarancji tutaj podane. No i ogólna instrukcja użytkowania, także do zapoznania się po zakupie przydatna lektura. I czy w pudełku jeszcze coś się znajduje? Wygląda na to, że już nie. Czyli w zestawie żadnych kulek nie ma. Dobrze, zamknijmy pudełko, odłóżmy je na bok. Jeśli chodzi o wymiary tego pistoletu, to faktycznie, jeśli liczyć od wylotu lufy do końca tutaj, do krawędzi rękojeści, to będzie to nieco ponad 20 mm, natomiast wysokość liczona od podstawy magazynka tutaj po przyrządy celownicze to jest około 14 mm. Waga, tak jak tutaj informuje producent, to około 700, nieco ponad 700 gram. No i pistolet jest zbudowany tak jak oryginał, czyli z dwóch jakby materiałów podstawowych. To jest kompozyt, tutaj rękojeść, szkielet rękojeść oraz osłona spustu, natomiast zamek jest zbudowany z metalu. Na zamku widać żłobienia, oznaczenia oryginalne Glock. Tu mamy logo, tutaj mamy model, czyli Glock 17, Austria 9x19, to jest amunicja, jakim jest zasilany Glock palny. Z drugiej strony mamy oczywiście ponownie logotypy Glocka, numery seryjne, a także informację o tym, że pistolet jest oficjalnie licencjonowanym przedmiotem przez firmę Glock. Pod spodem tutaj znajduje się szyna, na którą możemy zamontować na przykład latarkę albo laser, jakiś rodzaj dodatkowego oporządzenia. W tym miejscu znajduje się jedynie informacja właśnie o tym, że jest to wiatrówka o kalibrze 4,5 mm. I jest to tak naprawdę jedyna informacja, która mówi o tym, że nie jest to broń palna, a właśnie wiatrówka. Jedyna różnica między tym pistoletem a pistoletem palnym. Tutaj również znajduje się bezpiecznik. Ta czerwona kropka oznacza, że pistolet jest odbezpieczony. Po przesunięciu tego bezpiecznika w tym kierunku pojawia się tutaj biała kropka i to informuje nas o tym, że pistolet jest zabezpieczony i nie można oddać strzału. Ja go na chwilę odbezpieczę. O.
Jeśli chodzi o ten pistolet, jest on wyposażony również w system blowback, to znaczy, że zamek podczas oddawania strzałów, tak jak w oryginalnym pistolecie, porusza się do tyłu, do przodu, natomiast wystrzelenie ostatniej kulki powoduje, że zamek zostaje w tylnym położeniu. Nie aby go zrzucić, wystarczy tutaj nacisnąć tą dźwignię zrzutu zamka, wtedy zamek wraca na swoje położenie. Jeśli chodzi o to, co widać tutaj, oryginalnie w tym miejscu znajduje się wylot łusek w Glocku palnym, natomiast tutaj w tym pistolecie możemy sprawdzić, czy na przykład kulki zostały prawidłowo załadowane do komory. Po upewnieniu się, że wszystko jest ok, można oddawać strzały. Na zamku znajdują się przyrządy celownicze kontrastowe, które ułatwiają po prostu celowanie w gorszych warunkach oświetleniowych, na przykład po zmroku. Mamy tutaj również, jest załadowany. Możemy teraz oddać strzał. O! Na rękojeści w tym miejscu również znajduje się logo Glocka. Rękojeść jest profilowana, dosyć wygodnie leży pistolet w ręku i dosyć stabilnie. Z tej strony to wygląda w ten sposób. Natomiast tutaj w środku, o tutaj znajduje się zwalniacz magazynka, no i w tym miejscu znajduje się magazynek, który wygląda tak. Jest to magazynek pełny, znaczy taki jakby jednolity, tak, czyli zarówno nabój gazowy, jak również kulki można ładować do magazynka, co również dodaje pewnego realizmu w strzelaniu. Tak wygląda pistolet bez magazynka. Natomiast jeżeli chodzi o ładowanie kapsuł, to jest miejsce na kapsułę, tutaj się montuje poprzez ściągnięcie tutaj tej stopki do przodu, załadowanie naboju z gazem. Następnie tutaj znajduje się w środku śruba, którą należy dokręcić tym oto kluczem, który jest dołączony oczywiście do zestawu. Kręcimy do momentu, oczywiście zgodnie z ruchem zegara, do momentu przebicia kapsuły. Następnie zamykamy stopkę. O, tak. A potem naciągamy sprężynę. Tutaj jest blokada, można sobie zablokować w tym miejscu sprężynę i ładujemy kulki. Po załadowaniu kulek wystarczy to zwolnić. O, pistolet załadować, przeładować i można oddawać strzał.
Tak jak w oryginale, pistolet jest wyposażony w podwójny spust, czyli zabezpieczenie, które powoduje, że aby oddać strzał, należy umieścić palec w odpowiedni sposób na spuście. Dopiero w tym momencie można ściągnąć spust, natomiast jeżeli z jakichś powodów ten palec będzie tutaj nieprawidłowo, spust jest zablokowany, co także uniemożliwia oddanie przypadkowego strzału, na przykład podczas wyjmowania pistoletu z kabury albo przenoszeniu go z załadowaną kapsułą. To tyle, jeśli chodzi o prezentację tego pistoletu. Link do niego będzie znajdował się w opisie filmu. Ja w tym momencie dziękuję za uwagę. Żegnam się i do następnego.